Kolejny odcinek serii o Matplotlibie, czyli serii, w której robimy różne wykresy i wyświetlamy je w Pythonie. Dzisiaj robimy wykres punktowy, czyli taki, na którym w konkretnych miejscach wyświetlają się punkty. Przejdźmy od razu do napisania import matplotlib pyplot as plt, żeby dodać sobie nasz moduł do tego kodu, a następnie musimy się zastanowić, ponieważ nasze dane należą do dwóch osi, tak? Do osi x oraz osi y, czyli tak jak w każdym innym do tej pory przerabianym przykładzie, musimy mieć jakąś zmienną x, która będzie posiadała wartości, które mówią, na jakich pozycjach na naszym wykresie będą dane. I pozwól, że ja tutaj sobie wkleję taką bardzo prostą tablicę idącą od 0 do 8. Ktoś mógłby się uprzeć i na przykład, taka ciekawostka, napisać po prostu range i tutaj na przykład 9, natomiast nam się przyda za chwilę w takiej formie to, więc proszę przepisz to sobie. I mam jeszcze y z absolutnie losowymi danymi. Jak widzisz, te dane mogą się powtarzać. Tutaj są na przykład czwórki, także takie wartości jak 0 nie stanowią problemu oraz te wartości nie muszą być po kolei. One po prostu mówią, że dla x zerowego będzie y5, dla x na przykład czwartego będzie y11. Następnie piszemy plt.scatter i to tutaj dodajemy na wykres nasze dane. Więc w nawiasie podajemy x oraz y. A następnie, jeśli śledziłeś moje poprzednie filmy, to wiesz, że możemy dodać jakieś dodatkowe informacje. Na przykład możemy dopisać sobie nazwę, na przykład ja tutaj napiszę kropki. Możemy też ustawić jakiś kolor, czyli na przykład orange. I za chwilkę jeszcze coś sobie tutaj dodamy, natomiast teraz po prostu wyświetlmy to. No i może jeszcze podpiszmy osie, czyli plt xlabel to będzie po prostu x oraz plt ylabel to będzie po prostu y, to będzie y. Muszę dopisać plt legend, ponieważ korzystam z labelek i ta linijka jest niezbędna, żeby to wszystko się dokładnie tak jak należy wyświetliło. I jeszcze plt.show, aby wyświetlić rezultat. No to co, klikam prawy przycisk myszki, uruchom kod i wyświetlił nam się wykres. Jak widzisz, mamy nasze kropki, mamy może nie najpiękniej, ale jednak podpisane osie, jest tutaj Y, jest X, mamy kolor taki jak należy, ale są dwie rzeczy. Po pierwsze, Może byśmy chcieli na przykład większe te kropki, prawda? Bo one są strasznie małe. No to mamy tutaj taki parametr jak S i mogę mu przypisać na przykład wartość 150. Te kropki od razu staną się większe. Ale jeśli widziałeś wiele takich wykresów, to czasami są tam na przykład jakieś trójkąty albo jakieś sześciokąty i chciałbyś zmienić kształt, więc po prostu dodaj sobie parametr marker i musisz podać tutaj konkretną wartość. I ja lubię czasami <laughs> powiedzieć, że słuchaj, możemy coś zrobić na kilka sposobów, ale jeśli chcesz dokładnie wiedzieć co i jak, to musisz skorzystać z dokumentacji. Bo zobacz, na stronie Matplotlib'a jest dokumentacja dotycząca markerów i znalezienie tego nie jest proste, nie jest trudne. Po prostu wyszukałem matplotlib, marker, style i to było tyle. A widzisz, że tutaj jest wiele takich opcji i po prostu ja nie jestem w stanie tego przerobić i to jeszcze w taki sposób, który byłby przystępny, zrozumiały i się by go dobrze i ciekawie słuchało. Więc zostawiam to dla ciebie, a ty możesz sobie sprawdzić kilka takich markerów, na przykład taki V, żeby były te trójkąciki, o których mówiłem, tak? Jest jeszcze ostatnia rzecz, którą być może powinienem był powiedzieć na początku, ale chciałem zostawić na koniec i dlatego właśnie tutaj mamy tę tablicę w ten sposób zapisaną. Wartości z tej tablicy nie muszą być do końca po kolei. One tylko mówią, jakie są te pozycje markerów oraz mogą się powtarzać. Czyli teraz mogę na przykład dopisać jeszcze raz pozycję szóstą. No i jeśli teraz uruchomię kod, to on się wyłoży, dlatego że podałem, że będzie ileś markerów, tak? Tutaj akurat będzie ich 10, ale podałem za mało wartości dla tych markerów. Dlatego podaję wartość. O, na przykład niech tu będzie wspomniana dziesiątka. I co? I możemy mieć dla jednego xa, o tutaj to widzisz, dwie wartości podane, albo nawet trzy, prawda? Teraz wpiszmy jeszcze raz coś takiego, szóstkę i dajmy tutaj na przykład jeszcze piątkę. No i dobrze, więc jeśli, że tak powiem, byłeś właśnie w kropce, zastanawiałeś się, ale ja przecież chcę mieć wiele wartości dla pojedynczych współrzędnych x, bo mam takie dane, bo ja tego po prostu potrzebuję, to bez obaw jak najbardziej możesz takie coś robić. I jeśli dotychczasowe filmy, które zobaczyłeś na moim kanale, nie spełniły twoich oczekiwań, bo na przykład szukasz jakiegoś innego typu wykresu, na przykład wykresu kołowego, to koniecznie subskrybuj z dzwoneczkiem, bo jeśli ja wrzucę kiedyś taki film, a chyba się jeszcze nie rozstałem z Matplotlibem, to dostaniesz wtedy powiadomienie i będziesz pierwszym, kto będzie mógł to obejrzeć. A tymczasem żegnam się, do usłyszenia.